Cześć Krystian, dzień dobry. Bawisz się śmieciowymi butelkami?
Cześć, dzień dobry.
Co tam? Dobrze.
Bawi się.
Zmieniają nam dach, bo, bo ten, bo stary przecieka. Coś tam niby poprawiali, ale dalej przecieka. No i właściciel <clears throat> właściciel zdecydował, że ten, no, no, nowe, nową blachę da na dach, także. Bo tam, wiecie, ondulina była, nie? Tam już część tej onduliny się zdegradowała. Także zrobią nowy dach. A my z kolei ten, mamy patyki i chłopaki będą robić reklamy takie stojące do postawienia. Już są wydrukowane. I tutaj na tą ścianę nade mną tu będzie taka, taka duża, prawie na całą, na całą ścianę, żebyśmy byli bardziej widoczni. A ja jadę zaraz do San Francisco, bo e, klima mi przestała działać w tym, w Falconie. Tam kilka osób się pytało, co z Falconem, co z Falconem. No, no nic, nie? Jeździ, nic się nie działo, no teraz klima padła, także jadę go zawieźć, żeby klimę naprawili i co? No i ostatnio opony zmieniłem, nie? Tyle. Nie ma dzisiaj klientów. Wiecie, wtorek jest, nie? Nic się nie dzieje. Także robimy, robimy po prostu jakieś usprawnienia. Glenn dzisiaj ma misję specjalną. Pojechał do Cebu ze starym dachem z łódki, z, z tym, który, którym zdjęliśmy, z tym białym potarganym. A, żeby zamówić w Cebu e, no taki sam dach z tego grubego materiału gumowanego, bo to, co tutaj mamy, to jest takie tymczasowe, nie? Nie wiem, ile to wytrzyma, zobaczymy, ale to jest taki, taki zwykły, zwykły tarpolin, a, cienki. No myślę, że może ulec, e, ulec zniszczeniu, dlatego, dlatego będziemy mieć po prostu już taki właściwy dach na podmianę. W razie gdyby ten, ten się potargał, to, to szybko zamienimy, nie? Bo to, wiecie, chłopaki to na tym, na żyłkach tam mocują, wszystko wiążą elegancko, ręcznie, także są w stanie taki dach wymienić w, w kilka godzin, nie? Tam powiedzmy, nie wiem, trzy godziny, cztery może. Także spoko. Będziemy mieć zapasowy, zapasowy dach. Tak wygląda wydruk. No niestety nie wydrukowało się to. Nigdy nie drukowałem na, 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 na takim materiale, nie? Też nie wiem, w jakim stanie oni mają te drukarki. Nie, no myślę, że jest ok, nie? Da się to przeczytać. W miarę kolorowe. Oko chyba przyciąga. Projekt mojego autorstwa.
I beczkę mamy. Także beczkę trzeba będzie obciąć. Będzie nam służyła do chłodzenia butli podczas napełniania. Także w beczce będzie woda. Butle będą w beczce z wodą, przez co szybciej się będą schładzać i mniejsze ciśnienie będziemy dzięki temu a, no, pompowali. Przygotowuję butlę z tlenem, żebyśmy mieli zawsze na łódce w razie, w razie wypadku jakiegoś, tak, nurkowego. Każdy, każde centrum nurkowe powinno mieć tlen na łódce, nie? I w, no i w, w centrum, tak? Też powinna być butla z tlenem, bo to wiecie, no nie wiadomo <clears throat> nigdy w jakim, ile czasu będzie potrzebne, żeby jakieś służby się zjawiły, także wtedy się podaje tlen od razu poszkodowanemu. No i tak mnie, tak mnie uczono i tak, tak będzie, nie? Także mam taką małą butlę, fajny, yy, fajny zestaw w ogóle w takiej skrzynce przenośny. Eee, tu jest regulator, reduktor, wszystko. A tu mam drugi zestaw, też reduktor. Yy, I tego możemy używać z kolei yy, w centrum, bo mamy dużą butlę z tlenem jeszcze tutaj na dole do, do robienia nitroksu i mogę po prostu ten regulator podłączyć, ten reduktor podłączyć do tej dużej butli. Jeśli zaszłaby taka potrzeba, no to komuś podać tlen. Także no spoko. To małe na łódkę, drugi będzie tutaj i, i ten. Chłopaki oczywiście będą wiedzieć, jak, jak się tym posługiwać. Zresztą za, za niedługo będziemy robić kurs rescue, tak mi się wydaje, nie? No a Imen robi a, ramę na ten duży baner, który będzie tutaj na tej ścianie frontowej. No bo te małe już stojaczki zrobili wczoraj.
Tutaj tylko a, jak będziemy, jak nam zostanie listewek, to jeszcze te obijemy tutaj ten brzeg, żeby to ładniej wyglądało. Glenn jest na misji w tym, w Cebu. Czeka aż, aż, <laughs> aż dach kolejny na łódkę zrobią. A, e, a Daltonowi się motor zepsuł i, i ten, i naprawia motor razem z ojcem. Także taki dzień. Taki dzień dzisiaj. A ja chyba zaraz pojadę do San Francisco, bo yy, tą klimę mi robili wczoraj, ale coś jest jeszcze nie tak. Być może nie nabili jej wystarczająco, bo jak się sprężarka włącza, to słyszę, z parownika dochodzi takie syczenie. Takie dziw, dziwne dźwięki tam dochodzą. No nie powinno tak być, także jadę to poprawić. Może się uda, a może nie. Wiecie, to Filipiny, niczego nie można być pewnym. Poszycie dachu już jest całe nowe. Tam tylko muszą... O, patrzcie. Muszą... E... Jeszcze to fasowanie, wiecie, gdzie się dach, schodzą się dwie połówki dachu, tam muszą to wykończyć. Nie wiem, jak to się nazywa profesjonalnie. To się chyba... W, jeśli, yy, przy dachówkach to się nazywało gąsior. Taka, taka dachówka zachodząca na, na dwie strony dachu, a jak się kryje dach blachą, to nie wiem, nie? No, ale też dach, dach będzie nowy. Nowy używany chyba, ale, ale nowy. <laughs> A trafiły nam się dwie bardzo sympatyczne klientki, Filipinki z dzieciakami, no i połączyliśmy nurkowanie z taką, wiecie, wypoczynkiem na łódce, snorklowanie. Dzieci sobie skakały do wody, także wszyscy mieli wiele frajdy. Jak widzicie, był i żółwik, także pani się bardzo ucieszyła. Super, super dzień. A tutaj pierwszy obiekt makro, krab porcelanowy. W tle jeszcze widzicie krewetki, co najmniej dwie.
No i na tych ujęciach można zaobserwować, jak ten krab zdobywa pożywienie. Jest to bardzo według mnie interesujące i lubię się patrzeć na, na te kraby, jak sobie właśnie tą te siateczki rozkładają na łapanie tego, co w prądzie wody jest unoszone i później od razu ładują to, to co złapią do japy i jeszcze takie mają miotełki fajne na tych rączkach. No super sprawa. Super sprawa móc obserwować po prostu coś takiego.
Mommy, why was he so screaming earlier?
Moje kolejne znalezisko, sola pręgowana, czyli mistrz szybkiego kamuflażu pod piachem. W zasadzie to błyskawicznego, popatrzcie. Widać tylko, tylko oczy, które są bardzo śmieszne. W ten sposób y, ta ryba no, potrafi schować się przed jakimiś drapieżnikami. A tutaj podążamy taką małą ścianką z lekkimi nawisami. Tam można wpłynąć w ogóle pod ten nawis. Ja tutaj akurat płynąłem trochę wyżej. Dużo ryb. Na stronie Diving Blues, na YouTubie Diving Blues, bo mamy kanał też YouTube dedykowany dla Centrum Nurkowego. Z czasem będą ukazywać się vlogi pokazujące wszystkie miejsca nurkowe na Camotes. A tutaj ślimaczek Kaloria Indica, już go kiedyś pokazywałem na kanale. No, interesująco wyglądający, atrakcyjnie się prezentujący, kolorowy. No i również sam kształt ciała jest a, mm, dość oryginalny. Także fajny obiekt do obserwacji. Ośmiornica. W tym przypadku jest to ośmiornica algowa. Ja uwielbiam ośmiornicę i Jeśli tylko znajdę ośmiornicę podczas nurkowania, to już jestem w pełni zadowolony. Niezależnie od tego, czy znajdę jeszcze jakieś inne stwory, czy, czy nie. Ośmiornice algowe są dość e, popularne na Camotes. Łatwiej jest je znaleźć w nocy niż, niż w dzień, mimo tego, że większą aktywność przejawiają w dzień do żerowania, tak? A żywią się małymi skorupiakami. Długość ich ramion osiąga do dwudziestu pięciu centymetrów, czyli jest to dość mała ośmiornica. Natomiast ten gatunek ma zdolność, jedną zdolność, no stąd jej nazwa, czyli potrafi oprócz tego, że zmieniać kolor jak każda ośmiornica, to ośmiornica algowa jeszcze potrafi generować takie desenie na skórze, które przypominają glony po prostu, tak jakby była porośnięta glonami. O. I jeszcze jedna rzecz charakteryzująca tą ośmiornicę, to w czasie odpływów one potrafią wychodzić na chwilę na ląd i przemieszczać się jakby poza wodą z jeziorka odpływowego jednego do drugiego sobie przechodzić. I to jest ich standardowe zachowanie, takie powiedzmy rutynowe w poszukiwaniu tych skorupiaków. W ten sposób się przemieszczają.
What?
Piękny ślimaczek, Hypselodoris bullocki. Akurat ten był taki trochę, powiedzmy, blady. Ślimaki nagoskrzelne nieraz są po prostu intensywniej ubarwione, nieraz mniej. Nie wiem, od czego to zależy, czy od wieku, czy powiedzmy od tego, jak są odżywione. <laughs> Nie sprawdzałem tego, ale widziałem już po prostu tego ślimaka w wersji takiej bardziej intensywnych kolorów. Mimo że ten jest blady, to i tak wygląda świetnie. No tutaj kontynuujemy nasze nurkowanie. E, widzicie, ko- koral e, biczowy, no tak po angielsku się nazywa, whip coral, nie wiem jak, jak po polsku, e, na którym można nieraz znaleźć krewetki, tak zwane whip coral shrimp, czyli też no, krewetki, które żyją na tego typu koralowcach, a to stado yy, sumików, czyli po angielsku catfish. Na Camotes mamy bardzo dużo tych koralowców właśnie biczowych takich.
I kolejny ślimak nagoskrzelny, Glossodoris cinctata po łacinie. No też ciekawie, myślę, wyglądający. To są jego skrzela w zbliżeniu, a z kolei ten deseń, ubarwienie ciała mnie osobiście przypomina pizzę. No i taki roztopiony ser z sosem pomidorowym. O, także też dobre znalezisko. No i powolutku zmierzamy do końca tego nurkowania. Popatrzcie, jaka ładna plaża tutaj jest, ale też już tabliczki, także ktoś tam działkę, działkę zakupił. Prywatna, ale w takiej fajnej zatoczce. No a my co? Mamy dzisiaj, mamy dzisiaj e, gości, także było nurkowanko. Mają dzieciaki, także dzieciaki sobie teraz snorklują. Każdy ma, każdy ma frajdę. No a ja znalazłem ośmiornicę, a jakieś ślimaczki. Eee, co tam jeszcze było takiego? Żółwik był. What's up, Dalton? Show yourself, huh? You're very decent looking. <laughs> Glenn był w Cebu. Uszyli nam nowy dach do łódki. Na wymiar, na podstawie tego starego dachu. Gruby, dwuwarstwowy. Na brzegach to są chyba nawet cztery warstwy. Także dzisiaj go, y, dzisiaj go zmienimy, bo no, bo ten, ten, który założyliśmy tymczasowo, to on długo nie pociągnie. A jest wolny czas, więc lepiej to zrobić jak nie ma co robić, niż jak będziemy zajęci i nagle trzeba będzie zmieniać dach, nie? Bo się potarga.
Ah, ni gamay boss, kini P C kasi kakilig. Ni P C ba mo ni dugaya din ang P C.
A, a Dalton z Imenem y, jadą zaraz promować nasz dive shop. W, y, będą po kolei wszystkie resorty na wyspie objadą. Do, do kilku, które, <clears throat> które się z-, zgodziły przyjąć te duże banery, to zawiozą duże banery. No, a do innych zawiozą tylko ten, stojaczki. Tutaj są.
Te stojaczki, które zrobiłem z takim trochę wy-, przekrój cenowy tam jest i poinformują resorty też o zasadach jakiejś tam współpracy z nami. Więc biorą auto, im dam i mogą sobie ten, jechać na wycieczkę, nie? A ja idę, a ja idę do domu zaraz, bo nie mam co robić. <laughs> A później będziemy, później robimy nocne nurkowanie. Wszyscy, wszyscy chętni, także ten. Zrobimy sobie nocnego nura. Tutaj. Tu myślę, że jest fajne, fajne miejsce na nocne nury za tym murem tam. Jest taki dobry teren, wydaje mi się, muszę to sprawdzić, czy, czy moje, moje przypuszczenia się sprawdzą. No, także Glenn przyprowadzi łódkę, już zacznie dach ściągać, ten stary i ten. Także też niech się coś tu dzieje. Materiał jest zgrzewany tutaj. Tutaj jest, popatrzcie, jest jak grubo. Dali jeszcze sznurek do środka, żeby to usztywnić. I ucha są z, nie wiem, czy to jest chyba brąz albo taki, to coś takiego, nie? No w każdym bądź razie, żeby nie rdzewiały. Także spoko, nie? Spoko. Myślę, że to będzie... No, jak tamten dach wytrzymał, e, był podobnego typu, wytrzymał. Ta łódka ma już ponad pięć lat. siedem? osiem lat chyba. osiem, siedem, osiem lat wytrzymał poprzedni dach, także ten myślę, że spokojnie pięć lat to lekko, nie? Jak go dobrze przywiążą, naciągną, to taka gitara będzie. Szefowa.
Not done yet. I need to wash myself first.
They, they just starting, babe.
Mm.
They just removed the old roof and put the new, and now they need to tie everything.
They know what to do, right?
Of course.
They don't need me there.
<laughs>